Dzień dobry, witam Was, kochani, w nowym roku. W zasadzie na działce to nic się nie zmieniło, ale tak z reporterskiego obowiązku chciałem Wam pokazać, jak to w 2020 roku przedstawia się sytuacja. Ziemia czeka sobie pięknie, czeka na nowe grządki oczywiście. Tutaj moje nawadnianie wygląda tak, jakby działało, a to tylko po prostu się skropliło. Czosnek sobie rośnie piękny. Tutaj nawet coś wschodzi, ale to nie ja to posadziłem. To, co ja posadziłem, to jeszcze sobie czeka. Proszę ja was, tutaj w tym miejscu są te wielkie głowy. Tutaj zobaczcie, jak pięknie wygląda czosneczek. Jakaś cebulka, a tu marchew. I tu marchew. No, czy to jest środek zimy? Normalnie mi się nie wydaje. Zobaczmy, co tam w szklarni słychać. W szklarni, zobaczcie, jaka pietruszka. Chyba jej tu nie tak źle. I tu jeszcze pietruszka. I tu pietruszka. No, truskaweczki to tak sobie, ale to normalne. Zamykamy, zamykamy. Trzeba iść dalej. Tutaj no troszkę zielska. Ale chciałem zobaczyć właśnie tutaj. Pietruszka całkiem nieźle się trzyma. Selerki jeszcze dychają. Selery naciowe. Coś je zjada. Tak od góry te liście są takie. Zimy nie ma. Znaczy najpierw jeszcze pory. Trzymią się. Zobaczcie te liście tutaj. No ale całość wygląda nie najgorzej. Tutaj pozostałości po paprykach. Tu grządka ziołowa. No, te agresty i porzeczki stąd wyjadą. Ale zaraz, to są pąki już? Czy mi się wydaje? No kurde. Kurde blade. Co to będzie z tych porzeczek?
A tutaj beczka truskawek. Nawet jeszcze są kwiaty. I zobaczcie, no prawie czerwona. Tylko przemarznięta już widać. Ależ opadła ta ziemia w truskawkach. No normalnie szok. Zobacz, to było przykryte przecież, a tutaj jeszcze trzeba będzie dosypać dużo. No i oczywiście szkodniki. Oczywiście szkodniki. Papier są. Idziemy dalej, już za dużo nie ma. Choineczka, zobaczcie, choineczka, świerk. Piękny, ogromny.